Moi drodzy, z nami Daniel Gołuński, zawodnik drużyny Chilli Amigos. Cześć Daniel.
Cześć, cześć Mateusz.
E, Daniel, opowiedz, jaka jest recepta na e, zwycięstwa w Chilli Amigos, bo ostatnio bardzo dobra forma, e, bardzo dobrze się prezentujecie. Myślę, że lepiej niż na e, wiosnę, gdzie zdobyliście trzecie miejsce. Myślisz, że teraz jest szansa polepszyć ten wynik? Poprawić?
He, sukces, sukces to jest, to jest fun, to jest fun, to jest, to jest zabawa.
Mhm.
W takim wieku a się bawić jak dwudziestolatki. No, oczywiście to nikogo nie postarzam, mówię o sobie. Sukces, sukces. No, dołączył do nas Maciek Wąsicki. W zasadzie on był w zeszłym roku, tylko niestety kontuzja, troszkę zdrowotne, no i, ale w tym sezonie wrócił, wielki comeback, no i tu myślę, że to jest wzmocnienie mocne.
Mhm. Ale z tego co kojarzę, nie zdążył chyba zadebiutować w poprzednim sezonie. Był co prawda na listę był wpisany, ale, ale zadebiutować.
W poprzednim nie, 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 nie. Nawet na treningi nie uczęszczał.
Mhm.
No w tym sezonie dosyć mocno go tutaj eksploatujemy, bo najmłodszy, jeden z młodszych tu naszych zawodników, dlatego to musi ciągnąć ten wóz.
Mhm.
No recepta, recepta, no wystarczy wejść do szatni. To po prostu śmiechy, chichy. Mamy.
No dzisiaj, dzisiaj macie godnego rywala, jeśli o to chodzi, bo Speednet dwa, no myślę, że akurat pod tym kątem wam totalnie nie ustępuje.
Tak, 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 tak. Tutaj mamy taką mocna drużyna, ale my też jesteśmy mentalnie rozpisani tutaj.
Mocna drużyna.
Nasz kapitan Grzegorz rozpisał wszystkich, także jest jeszcze przedmeczowa odprawka była.
Mhm. Tak jest. Słuchaj, jedno spotkanie w tym sezonie przegrane z drużyną Miszmasz. Troszeczkę pechowo, dwa jeden, gdzieś tam można było powalczyć o wygraną. A Miszmasz póki co prezentuje się, no wychodzi tutaj na faworyta jednego wielkiego, bo póki co komplet zwycięstw. Było blisko w tym spotkaniu, czy jednak daleko?
Blisko i daleko.
Mhm.
Blisko, daleko, znamy jednego zawodnika bardzo dobrze. Z nim trenujemy, także wiedzieliśmy, na co go stać. Swoje punkty zdobył. Nie zdobył ich tak wiele jak w innych spotkaniach, ale oczywiście zdobył.
Mhm.
Mówię o Mateuszu, tak, o Mateuszu, tak, tak.
Mateuszu Berbeca.
No Adama też znamy, też z nim tutaj, że tak powiem, sparujemy.
Mhm.
No drużyna mocna, mocna tutaj bez, bez dwóch zdań. Nam troszeczkę zabrakło szczęścia, gdzieś no, zimnej głowy, chłodnej głowy, ale drużyna w zasięgu, powiem tak.
Mhm.
Bardzo.
W rundzie mistrzowskiej być może będzie szansa na rewanż i na pokonanie swoich rywali.
O, byśmy bardzo chcieli. My tu zęby sobie ostrzymy, tak, tak. Tutaj cele, cele minimum to jest, to jest top pięć.
Mhm.
No, a po cichu tak, powalczymy.
Powalczycie. Eee, słuchaj, masz jakieś takie spotkanie w siatkarskiej Lidze Trójmiasta, które wspominasz jakoś najbardziej, jakoś najbardziej zapadło ci w pamięć, czy, czy raczej ma swoją historię?
Oj, każde, każde, powiem szczerze, każde jest inne, każdy ma swoją historię.
Tu ciężko, no nie, nie mam, ja nie będę tutaj szył, bo, bo, bo nie wiem, nie wiem. Każdy jest świetny.
Z uwagi na to, że udało nam się ściągnąć wyjątkowego gościa, e, czas na wyjątkowe pytanie. Jesteś gotowy?
Oj, już się boję, jestem.
Będzie to zestaw szybkich pytań, na których bym bardzo prosił, żebyś się jakoś za specjalnie nie rozwodził, tylko odpowiadał jak najmniej, jak najszybciej a i jak najprecyzyjniej, dobra?
Weź poprawkę, że mo- troszkę mogę być, wiesz, spowolniony z tytułu wieku.
Które miejsce zajmie Chilli Amigos?
Pierwsze.
Pierwsze. Kto jest najlepszym zawodnikiem trzeciej ligi?
Następne?
Szybkie pytanie. Dobra, okej, masz szansę na jednego pomidora. Kojarzysz tą e, Ligę Plus Ekstra w piłkę nożną e, na Canal Plus, gdzie... E, okej, no w każdym razie formuła jest taka, że osoba, która jest przepytywana, może raz odpowiedzieć pomidor.
Nie, nie mam kanału, nie, nie mam pasa.
Ty już swojego pomidora wykorzystałeś, na następne pytanie musisz niestety odpowiedzieć.
Jasne? Dobrze.
Najlepszy zawodnik Chilli Amigos.
Maciej Wąsicki.
Czemu nie Grzegorz Walukiewicz?
Najlepszy pod kątem punktów.
Rozumiem. Okej, precyzyjnie wybrnąłeś.
Pod kątem punktów.
Chwała ci za to.
Tak. To jest na innym podłożu.
E,
To jest najlepszy zawodnik na innym podłożu.
tak jest.
Grzegorz to jest Grzegorz.
Czy w przypadku, czy w przypadku awansu skład ulegnie zmianie?
No tu już od Grzegorza zależy. On jest kapitanem, on jest tutaj decyzyjny jak najbardziej. Myślę, że no jeżeli to, to będzie kosmetyczna zmiana. Tutaj jednak ponad wszystko cenimy sobie tutaj chill out i ten fan.
Mhm.
Wynik sportowy oczywiście jak najbardziej, ale myślę, że jednak ta, ta zabawa tu musi być przodem.
Nie męczę. Czy te trudne pytania były faktycznie trudne, czy dało?
Nie były. Była mega, mega, mega fajne pytania.
Powiem ci, że wybrnąłeś, wybrnąłeś doskonale.
Mega rozmowa.
E, powiem ci, że naprawdę przyparty do muru jesteś jeszcze lepszy niż, niż na co dzień.
A, dziękuję, dziękuję.
Dobra, dzięki serdeczne, życzę powodzenia w dwóch spotkaniach. Dzisiaj dwa spotkania gracie?
Dzisiaj dwa spotkania, dzisiaj dwa spotkania i Wirtualna Polska, tak.
Speednet dwa i Wirtualna Polska. Pytanie, czy no ta kolejność nie powinna być inna? Wirtualna Polska nie powinna być na początek, a Speednet na sam koniec w wiadomym celu? Czytaliście zapowiedź?
No, tutaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt powiem. Część drużyny się powiedziała za takim rozwiązaniem, część za takim.
Jasne. Czas pokaże.
Boisko zweryfikuje.
Jasne.
Tak jest.
Dzięki serdeczne. Powodzenia.
Dziękuję.